Cześć, witamy Was na stoisku Dream Body EMS Studio. Rozmawiamy z Michałem, który opowie nam, co to w ogóle jest EMS i czym się zajmujecie.
Elektrostymulacja mięśniowa jest czymś, co na świecie w zasadzie, w Europie Zachodniej znane jest od kilkunastu lat. W Polsce od 3 mniej więcej lat jest to mocno promowane przez różnych dystrybutorów różnych urządzeń. My mamy urządzenia, które pozwalają dobrym trenerom personalnym wykorzystywać nowoczesną technologię w klasycznym treningu personalnym. Zawsze będziemy mówić, że treningi Dream Body to jest klasyczny trening personalny robiony przez wykwalifikowanego trenera przy wykorzystaniu nowoczesnej technologii elektrostymulacyjnej, bezprzewodowej technologii elektrostymulacyjnej. Sieć Dream Body EMS jest konceptem franczyzowym, to znaczy my trochę prowadzimy naszego partnera za rękę, szkolimy się nieustannie, dajemy mu pełne wsparcie marketingowe. Oczywiście o szczegółach nie mogę mówić teraz w taki sposób, bo to są indywidualne nasze rozmowy, natomiast zdecydowanie ułatwiamy życie franczyzobiorcom na każdym etapie prowadzenia ich biznesu. Bo to, że ktoś kupuje urządzenie, to jest dopiero wstęp. Trzeba jeszcze potrafić sprzedać karnet, trzeba jeszcze potrafić utrzymać klienta, wiedzieć, kto jest naszym klientem, jak do niego dotrzeć, jakimi źródłami, jakimi kanałami. Jako Dream Body EMS, jako sieć, związaliśmy nasz koncept z najlepszym szkoleniowcem, jednym z najlepszych szkoleniowców branży fitness w Polsce, panem Sebastianem Goszczem, który jest właścicielem i mentorem firmy Espresso Fitness Business Solutions. Ma 25-letnie doświadczenie w branży fitness szeroko rozumianej i każdemu naszemu partnerowi wkłada do głowy wiedzę na temat tego, jak skutecznie sprzedawać karnety do studiów treningu personalnego z wykorzystaniem technologii EMS. Tak to wygląda u nas.
Jak sam system może się przełożyć na polepszenie chociażby zarobków klubu, czy miejsca, w którym właśnie takiego studia, w którym zostanie on zamontowany, wdrożony?
System to nowoczesna technologia, która pozwala nam skracać czas treningu, to znaczy w dobie, kiedy jesteśmy zaganiani, kiedy jesteśmy bardzo zapracowani, kiedy mamy małe dzieci.
Czyli de facto ten potencjalny klient tego klubu, który skorzystałby z waszej oferty, będzie mógł spędzić mniej czasu, ale czy efekty będą właśnie podobne, będą tożsame z takimi, gdzie poświęciłby tego czasu więcej na powiedzmy klasycznym urządzeniu, nie stymulatorze EMS?
Zdecydowanie te efekty będą podobne. Zdecydowanie skraca to, tak jak powiedziałem, czas treningu, daje możliwość, nie chcę używać takiego słowa, ale załatwienia czegoś troszkę szybciej, tak? Efekty są spektakularne wręcz. Oczywiście my jako klienci takich studiów musimy też trzymać się pewnego reżimu. No nie możemy chodzić sobie od sasa do lasa, bo wtedy efektów nie będzie. To nie jest cudowna maszyna, tylko to jest nauka. Tak? Jeżeli jesteśmy regularni i chodzimy na te treningi 2 razy w tygodniu, co my promujemy, i spędzamy 25 minut w takim studio 2 razy w tygodniu, to jest, słuchajcie, no to jest godzina w tygodniu, tak? To wydaje mi się, że każdego z nas stać na to, żeby tyle czasu na to poświęcić. Do naszych studiów mogą przychodzić mamy z wózkami. Dzieci sobie wtedy odpoczywają, śpią, bawią się, a mama trenuje, nie jest ograniczana. Nasze studia rosną trochę jak grzyby po deszczu, bo my mówimy jak jest, jako praktycy. My sami, ja i moja żona Magda, posiadamy własne studia, w związku z tym obdarliśmy to z marketingowego.
Czyli de facto, przepraszam, że ci przerwę, ale de facto jesteście praktykami też. Nie mówicie tylko teorii, ale znacie po prostu to od podszewki z własnej praktyki.
Wiemy, o co chodzi. Od A do Z.
Fajnie, że powiedziałeś, że kobiety, bo my kobiety często boimy się tutaj takich wynalazków, gdzieś tam kojarzy nam się pewnie to z jakąś zbroją, którą trzeba na siebie nałożyć i warto tutaj, żebyśmy obalili ten mit, bo pokazuje, że kobiety jak najbardziej i nawet jest to bardzo zalecane, bo no wiadomo, że mamy bardzo mało czasu, będąc matkami.
Dlaczego dla kobiet? Dlatego, że kobiety całe swoje życie będą walczyły z celulitem, będą walczyły o jakość swojej skóry. To nie jest tylko budowanie masy mięśniowej, to jest także dbanie o nasze ciała. Tak? Kobiety świetnie widzą świetne efekty redukcji właśnie celulitu, ale to jest też narzędzie rehabilitacyjne, dlatego że osoby starsze, które nie mogą brać udziału w tradycyjnej formie treningowej, tutaj nie są poddawane obciążeniom, tak? W związku z tym ten trening jest dla nich bezpieczny. Te mięśnie przykręgosłupowe są zadbane. Po drugiej, trzeciej takiej sesji prowadzonej przez profesjonalnego trenera personalnego widzimy, że nagle możemy normalnie wstać z kanapy. To są te najszybciej zauważalne efekty takich treningów. Więc tutaj, jeżeli pytacie, dla kogo jest ten trening, to jest to trening dla wszystkich. Oczywiście ten trening ma pewne przeciwwskazania i o nich też trzeba powiedzieć, bo na pewno na taki trening nie mogą przychodzić osoby z rozrusznikiem serca, osoby, które mają różnego rodzaju choroby neurologiczne, osoby z padaczką, cukrzycą, ciężką miażdżycą. To oczywiście tą listę mamy, każdemu naszemu partnerowi udostępniamy i każdy świadomy trener na początku, zanim zrobi pierwszy trening, musi przeprowadzić kompletny wywiad ze swoim potencjalnym klientem, żeby wiedział, jaki jest jego cel, po co tak naprawdę do nas przyszedł i żeby wiedział, czy w ogóle może ćwiczyć u nas w naszym studio.
Powiedz mi, jak to się może właśnie przełożyć na funkcjonowanie klubu, bo o ile się domyślam, możliwe jest też zmniejszenie jakby jego powierzchni, czy otworzenie mniejszego klubu, a znacznie bardziej skutecznego, jeżeli chodzi o obsługę klienta, bo skracamy też czas pobytu, prawda? Czyli to, czy to też się będzie w ten sposób właśnie przekładało?
Oczywiście tak, jeżeli myślimy o tym, żeby ten system wprowadzić do istniejącego klubu, no to wtedy tworzymy specjalną strefę treningu personalnego z wykorzystaniem EMS, no i to jest dodatkowy przychód dla klubu. Wiecie, to jest usługa premium, ta usługa musi być usługą dyskretną, więc klub też nie może, w moim rozumieniu, tak, wyłożyć tego wszystkiego na wierzch, żeby inni klubowicze obserwowali mnie, kiedy przychodzę na trening personalny z wykorzystaniem EMS. To jest usługa dyskretna, zawsze będę to powtarzał. Dlatego jest to świetne rozwiązanie shop in shop, czyli klub w klubie, rewelacja. Jeżeli nie mamy swojego biznesu, a jesteśmy na przykład trenerem personalnym, to to jest dobry pomysł na to, żeby zacząć jakiś biznes, żeby znaleźć lokal około 60 metrów kwadratowych. My pomagamy oczywiście w tym etapie, żeby podpisać dobrą umowę najmu, pomagamy podpisać dobre umowy najmu, żeby wyposażyć się z naszą pomocą w sprzęt uzupełniający takiego studia. My jako Dream Body jesteśmy partnerem marki Tiguar, którą proponujemy dla naszych partnerów i możemy po szkoleniu z Sebastianem Goszczem, który opowie, w jaki sposób wejść na rynek, otworzyć dobrze prosperujące studio treningu personalnego z wykorzystaniem technologii EMS. I koniec. Tak to wygląda. Jeśli pytasz mnie, ile na tym można zarobić, tak?
No tak, bo myślę, że to najbardziej będzie interesowało potencjalnego odbiorcę tego systemu.
Pytanie jest o tyle trudne, to zależy wszystko od osoby, która prowadzi biznes. Ja nie mam danych, jakim jest menadżerem. Ja nie mam danych, jakim trener jest sprzedawcą. My to wszystko wkładamy do głowy. Jeżeli robi to, co pan Sebastian Goszcz przekłada, to można zarobić w tym biznesie z jednego studio dużo, to znaczy kilkanaście tysięcy minimum. Moim zdaniem jest to norma, która powinna być osiągana przez każdą tego typu placówkę. Po prostu, no, od strony biznesowej. Ale tak jak powiedziałem, kluczowe jest to, żeby osoba, która prowadzi to studio, była dobrym menadżerem, angażowała się w swój biznes i prowadziła to no, według zasad biznesowych. No, tutaj wiecie, no, ja nie znam tych ludzi na starcie, my dopiero potem się przekonujemy, z kim mamy do czynienia, tak? Co jest też ważne, my zawsze proponujemy zacząć od podstaw. Znaczy zawsze, jeżeli trener Dzisiaj ten rynek fitness jest niestety no, nieunormowany prawnie, znaczy ten zawód jest uwolniony, w związku z tym my mamy trochę problem, bo czasami zgłaszają się do nas ludzie, którzy nie powinni być trenerami. I my zawsze mówimy, idź do szkoły, dobrej szkoły, skończ dobry kurs, dostań dobry papier, certyfikat i zajmuj się ludźmi, a nie kup urządzenie i zajmuj się ludźmi.
Michał, podsumowując to wszystko, co powiedziałeś, jest to na pewno świetne rozwiązanie dla klubu fitness jako uzupełnienie oferty i możliwość zwiększenia ich przychodów i obsługi klienta, ale również może być świetnym rozwiązaniem dla trenera personalnego, który poszukuje własnego, małego, niekoniecznie od razu drogiego studia fitness. Pomagacie właśnie w podpisaniu umowy, znalezieniu obiektu, więc to myślę, że dla osób, które w ogóle wchodzą na rynek, jest świetną ofertą. No i dodatkowo dbacie o profesjonalizm osób, które z wami współpracują, więc jest to taka kompleksowa usługa na wysokim poziomie, która zdecydowanie może podnieść jakość świadczonych usług.
Na tym mi bardzo zależy, na jakości świadczonych usług, na tym, żeby ludzie się rozwijali, uczyli. Jestem trochę starej daty, wierzę w to, że trzeba czytać książki i po prostu chodzić do nauczycieli lepszych i nie udawać, że wszystko wiem najlepiej.
Super, czyli podsumowując, cały czas się uczmy, rozwijajmy i chyba uczmy się od najlepszych, prawda? Dokładnie. Dziękujemy Ci, Michał, bardzo. To była świetna i pouczająca rozmowa.
Dziękuję wam serdecznie. Dziękuję.